Drugi etap przygotowania do rajdu Polski za nami, przejechaliśmy solidną ilość kilometrów. Pracowaliśmy dużo nad ustawieniami zawieszenia, nad yy, maku także w tym momencie wydaje się, że auto jest naprawdę dobrze przygotowane i dobrze dostrojone do tak naprawdę do wszelakich warunków, jakie spotkamy na razie Polski. 5, prawy 20, prawy 10, 4, lewy. Najważniejszą sprawą może być pozycja startowa. Bo tak naprawdę, ciężko powiedzieć, czy lepiej jechać na początku i trochę tą drogę czyścić, czy jechać jako załoga siódma, ósma, dziesiąta, mieć wyczyszczoną, ale potem ta droga może się rozpadać, może się tworzyć kolejny, co będzie powodowało straty czasowe, także tą decyzję musimy mocno przemyśleć, mm -hmm. jaką pozycję wybrać, ale żeby mieć taki dylemat, na tym musimy dobrze podjąć kwalifikacje. Go. 54 lewy krótki, 150 podbija.